E, Głównym winowajcą e, jest grafika, o której wcześniej też e, mówiliśmy. Grafika, elementy graficzne, skrypty, różne JavaScripty, C S S-y, dużo elementów takich na przykład w WordPressach jest bardzo dużo właśnie różnych skryptów, wtyczek i one powodują mm, opóźnienie wczytywania się strony, ale oczywiście warto to sprawdzać indywidualnie dla konkretnych stron. Wspomniałem już o PageSpeed Insight, za szybko tutaj mamy na prezentacji właśnie to. Kolejne narzędzie to G T Metrix, w którym też można to badać, a także Pingdom Tools. To są trzy narzędzia główne, w których ja sprawdzam właśnie prędkość wczytywania strony. Ja też nie jestem programistą, więc najczęściej to zlecam. Natomiast w WordPressie mamy takie wtyczki jak W P Super Cache, W trzy Total Cache, W P Fastest Cache. Możesz to spróbować skonfigurować samemu. Możesz jednak i zalecałbym to przekazać programiście, webmasterowi, który zrobi to dobrze. Ja osobiście korzystam z wtyczki w WordPressie, w wielu moich WordPressach W P Rocket. To jest bardzo prosta wtyczka, która nie wymaga jakiejś wiedzy technicznej, o której również pisałem na blogu, także mm, warto byłoby sprawdzić sobie, jeśli korzystasz z WordPressa, bo jest ona taka bardzo prosta, mm, wystarczy zakliknąć kilka opcji, sprawdzić jednak, czy strona działa, bo może zoptymalizować tak mocno stronę, że pewne elementy nie będą działały, ale jest bardzo prosta w użyciu.